W poniedziałek rozpocznie się protest polskich przewoźników. W założeniu ma on trwać dwa miesiące i ma się odbywać na polsko-ukraińskich przejściach granicznych. Niestety ukraińscy bracia nie chcą z nami rozmawiać na temat podłoża konfliktu, tylko od razu złożyli na nas skargę do Komisji Europejskiej. Czyli co? Czyli wszystko wraca do normy.
Kochana Polsko.
Witam Was. Polska branża transportowa znajduje się obecnie w trudnej sytuacji. Z jednej strony nakładają się na to zaniedbania z czasów, kiedy PiS zaczął się identyfikować jako słudzy narodu ukraińskiego. Z drugiej strony w czerwcu tego roku Komisja Europejska zezwoliła na nierówną konkurencję ze strony firm ukraińskich, które nie muszą spełniać wyśrubowanych norm, jakie są nakładane między innymi na polskich przewoźników. A jeżeli wierzyć protestującym kierowcom, to i administracja ukraińska wyskrobała system informatyczny, który skutecznie ruguje polskiego przewoźnika z kierunku ukraińskiego. Zacnijmy od postulatów. Pierwszy to wprowadzenie, przywrócenie zezwoleń na przewozy komercyjne dla samochodów z Ukrainy, czyli sytuacja analogiczna jak w przypadku ukraińskiego zboża. W czerwcu tego roku Komisja Europejska czasowo zawiesiła pozwolenia na komercyjny transport drogowy z Ukrainy. Ma być to formą pomocy dla ukraińskiej gospodarki i zapewne jest, no tyle, że to jest pomoc kosztem polskich firm, kosztem polskiej gospodarki. Jeżeli wierzyć przewoźnikom, to ukraińskie firmy się na tyle rozbujały, że średnio dotąd było około stu osiemdziesięciu tysięcy przewozów realizowanych przez ukraińskich przewoźników rocznie, a w tym roku ma być podobno ich, ma być ich już podobno osiemset osiemdziesiąt tysięcy, czyli spokojnie do miliona do końca roku dobiją. No i teraz pytanie, co na to polscy politycy, no bo dotąd stanowisko było jasne. A teraz, szczególnie po wyborach, to się okaże, no bo pamiętajmy, pomoc potrzebującemu to jedno, ale odstąpienie potrzebującemu swojego miejsca pracy i wylądowanie na zasiłku to inna inszość. Postulat drugi. Wyłączenie polskich aut z ukraińskiej kolejki elektronicznej e-Czerga i stworzenie dla polskich samochodów żywej kolejki. E-Czerga, czyli e-kolejka. System w założeniu powstał, by rozładować korki na granicy ukraińsko-polskiej. No wiadomo, jeżeli mamy przyrosty po kilkaset procent przy identycznej infrastrukturze, to zatory powstają. Tyle, że system jest albo źle zaprojektowany, albo zaprojektowany w ten sposób, by Wykaszał zagraniczną konkurencję. No i teraz gdzie jest haczyk? Rejestracje dotyczą tylko pojazdów przekraczających przejście od strony ukraińskiej. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. System jest tak skonstruowany, że daje ułatwienia tamtejszym firmom. Nasze stoją po dwanaście dni na wyjazd z Ukrainy. Żeby legalnie wprowadzić auto do elektronicznej kolejki, muszą wjechać nim na Ukrainę. Polscy przewoźnicy jeżdżą do Lwowa, a najdalej do Kijowa. To zajmuje dwa dni, a dziesięć dni stoją. Natomiast ukraińska firma może zarejestrować miejsce z kilkudniowym wyprzedzeniem, zanim rozpocznie transport. Po rejestracji może zmienić w systemie numery rejestracyjne aut, a nasze firmy nie mają takiej możliwości. A w tak zwanym międzyczasie ukraińskie firmy notują kilkusetprocentowe przyrosty. Tak się kaszle, moi mili. I teraz, jeżeli chodzi o spełnienie pierwszego postulatu, to jest to nierealne, ponieważ został właśnie pomyślany w ten sposób, by rugować polskie firmy. Swoją drogą te pokraki polityczne w stylu Dudy czy Morawieckiego mogły jeszcze głośniej, jeszcze częściej opowiadać o wielkiej przyjaźni polsko-ukraińskiej wymierzonej w niemieckie interesy. To by na pewno pomogło. Ale tutaj, jeżeli ten system wziąłby się pod lupę, to myślę, że jakieś zmiany można by było wymusić, a najlepiej wyłączyć polskich kierowców, jeżeli to wszystko się potwierdzi, spod tego toksycznego i niesprawiedliwego systemu. Przechodząc do trzeciego postulatu, czyli wprowadzenie zakazu rejestracji w Polsce firm z kapitałem spoza Unii Europejskiej. No i tutaj chyba również nie za wiele się wskóra, ponieważ w założeniu chodzi o ściąganie zagranicznego kapitału. Kierowcy podają za przykład Niemcy, gdzie podobno tak łatwo nie można założyć spółki transportowej, no bo u nas pięć tysięcy złotych na kapitał zakładowy dla spółeczki z o o, ubezpieczenie sto pięćdziesiąt euro i można robić biznesy. W Niemczech jest to obwarowane większą ilością przepisów. Nie wiem, czy wpłynęłoby to na odsianie jakiejś części firm, firmy krzak, firm krzaków ze wschodu, ale no, warto na pewno przyjrzeć się tym przepisom i zobaczyć, jak to jest rozwiązane w Niemczech, no bo u nas ewidentnie coś poszło nie tak. Można położyć nacisk na certyfikaty, sprawdzanie certyfikatów, jeżeli chodzi o kierowców ze wschodu, o odpowiednią kwotę ubezpieczeń. W Niemczech jest to sześćset tysięcy euro. Ja nie wiem, czy za składkę sto pięćdziesiąt euro można takie odszkodowanie uzyskać, no bo przecież to nie chodzi tylko o wypadki na drodze, ale również o ubezpieczenie towaru. No bo mamy sytuację, że ktoś z zagranicy zakłada sobie spółeczkę z kapitałem zakładowym pięć tysięcy złotych i on tylko do tego kapitału odpowiada, a potem go sobie gdzieś w Ukrainie szukaj.
Kolejny problem, na który zwracają uwagę polscy przewoźnicy, to łamanie przez ukraińskie firmy umowy między Komisją Europejską a Ukrainą i przejmowanie transportów do krajów trzecich. Tyle, że to wszystko można by było łatwo sprawdzić. Tak samo jak można by było zweryfikować informacje o tym, że kierowcy ze wschodu pracują na jakichś ułamkach etatu. No i przecież urzędy polskie w tej gestii powinny działać z automatu. A póki co to my się mamy tłumaczyć, ponieważ Ukraińcy złożyli na nas skargę do Komisji Europejskiej. No i tak sobie myślę, że może dobrze się stało, no bo z tego co widzimy, to polscy urzędnicy w ostatnich dwóch latach, nie mówię o tym, co się działo wcześniej, ale w ostatnich dwóch latach nie reprezentowali interesów polskich przewoźników, więc jeżeli sprawa została postawiona na ostrzu noża, no to zostaną oni wywołani do tablicy. No i oby nie skończyło się na spacyfikowaniu protestujących kierowców, tylko no chociażby weźmie się na warsztat ten dyskryminujący polskich kierowców system e-kolejka. No a w międzyczasie należałoby skontrolować chociażby po fakturach, czy rzeczywiście ukraińskie firmy przewozowe łamią umowę między Komisją Europejską a Ukrainą. Można by było sprawdzić, czy rzeczywiście kierowcy pracują na ułamkach etatów i czy to się pokrywa. Tutaj już do samodzielnego poczytania artykuł sprzed kilku dni, jak francuska administracja walczy z polskimi przewoźnikami. To nie jest tak, że my sobie żyjemy w szczęśliwej europejskiej rodzinie, tylko każdy szarpie swoją stronę, szczególnie w czasach kryzysu. A my tutaj jesteśmy w jakiejś bańce informacyjnej, gdzie są szczęśliwe misie i wszyscy się kochają. No dobra, w międzyczasie nie zapomnieć o wprowadzeniu legislacji na modłę niemiecką, skoro według zainteresowanych miałoby to przynieść jakieś korzyści. Czyli co? Czyli można coś zrobić?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
No to dlaczego przez te wszystkie lata tego nie zrobiłeś, człowieku? No i to tyle ode mnie. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś was nie ominęło, czy zainteresowałby was jakiś starszy film. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że realnym wsparciem jest każdy z was. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Aha, no i odsyłam na kanał z giereczkami. Życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.